Linii startowej. Brawa, brawa! Żegnamy Was, życzymy fantastycznej zabawy. 42 km w dobrych warunkach, przy dobrej pogodzie. Słoneczko chwilami świeci, są chmury. Hejnalista patrzy na Was i nawet nie zejdzie na dół, tylko będzie tutaj czekał na Was i każdemu z Was odgrywał hejnał z wieży mariackiej. Żegnamy muzyką, by także i w dobrej, dobrej formie właśnie. Wielu biegaczy mówiło mi, chcemy słuchać muzyki. Mamy ze sobą radioodbiorniki, malutkie magnetofony ze słuchawkami, ale przede wszystkim takie, jakie jest hasło maratonu w Krakowie. Oglądamy także po drodze najciekawsze miejsca, najciekawsze zabytki, najciekawsze zaułki uroczego Krakowa. Kilka minut już od startu, a tu jeszcze grupa uczestników i dopiero teraz, kiedy mijają, każdy z nich włącza własny stoper, własne zegarki, by później w odpowiednim rytmie kontrolować czas swojego biegu aż do mety także na rynku.